Siemanko, z tej strony Chrisa i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Już na starcie chciałbym wam przypomnieć o subskrypcji na tym kanale i lajku w górę, bo to naprawdę motywuje do kolejnych odcinków. Już na starcie chciałem powiedzieć, że przepraszam, przepraszam za mój głos, ale e, mam katar, jestem chory, więc e, może to trochę pogorszyć jakość mojego głosu. Przy nagrywaniu niedługo planuję mały filmik informacyjny w sprawie przyszłych odcinków na moim kanale. A dziś otworzymy sobie najnowszego e, Just Kick Ita z właśnie dodatkiem z kolekcji FIFA World Cup Quatar dwa tysiące dwadzieścia dwa. A więc bez przedłużania będziemy go sobie otwierać. Okej. Możecie napisać w komentarzu, czy macie już ten magazyn. Ja go nabyłem kilka dni po premierze, bo wcześniej jakoś nie udało mi się nabyć tego produktu. Jest oczywiście limitka De Jonga. Nie mam jej, więc gdzieś jak oglądacie e, odcinki z tej kolekcji na moim kanale, to już wiecie i mamy niestety tylko jedną saszetkę. I to chyba promocyjną. No tu jest napisane, że są rare, ale nie sądzę, żeby w promocyjnych właśnie z mundialu można było trafić rare, tylko myślę, że same power i fans. No ale co, mamy Just Kick Ita. Nie będę go przeglądał, bo myślę, że już u innych youtuberów obejrzeliście. Możemy przejrzeć sobie plakaty, jakie są. A więc widzę tu Polaków. W ogóle gramy z Holandią w czwartek, więc napiszcie, czy będziecie oglądać. Tu jest Kamiński i Żurkowski z Kylian Mbappé. I oczywiście tutaj Cristiano Ronaldo, Neymar i Gavi, a więc Lewandowski jeszcze z-, oczywiście już w Barcelonie. Ciekawi zawodnicy na pewno. Myślę, że jakiś plakat sobie powieszę u mnie w pokoju. Zobaczymy jeszcze, co będzie w następnym Just Kick Icie, a w następnym Just Kick Icie będzie szesnaście kart, czyli dwie saszetki i trzy karty limitowane, to znaczy no dwie, no bo te końce to nie sądzę, żeby dużo osób obchodziło. Ruben Dias i Pedri.
Będzie on jedenastego października we wtorek. Tutaj mamy jeszcze pocztówki z Matim Cashem, Riyad, Riyad Mahrez, e, Karolem Świderskim i Jadonem Sancho. A więc tego Just Kick Ita sobie odłóżymy już na bok. Pojedynku nie możemy zrobić, bo jest tylko jedna limitka i jedna saszetka, ale chociaż otwórzmy sobie tą saszetkę w kolorze bardziej z Panini angielskiego czy tam niemieckiego. Więc otwórzmy sobie tą saszetkę. Mamy kodzik. Sobie tu włożę, jak chcecie, to macie. Kodzik. No i co, bazówki. Osorio, Kanada. Lionel Messi, a więc mamy Messiego, no coś jak na saszetkę promocyjną z Just Kick Ita to naprawdę fajnego. Nie spodziewałem się go tutaj. Gabriel Jesus, niestety powtórka moja, mam tylko pięćdziesiąt kart z tej kolekcji, czy sześćdziesiąt. Al-Ghannam, Arabia Saudyjska, Buszan chyba też moja powtórka. Plata chyba też. Ojejku. Słabo trafiliśmy, ale zacznijmy sobie od... Chyba to będzie e, ten logo. A więc tak, logo Meksyku. I Lovren Titan. No spoko, spoko. Szkoda, że mówię. No te gdzieś trzy z sześciu bazówek to moje powtórki, ale mówię, trudno. Na szczęście specjalne to nie moje powtórki. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli podobał wam się ten odcinek, to pamiętajcie oczywiście o lajku i subskrypcji. No i co? To by było na tyle, no. E, wyczekujcie, mówię. Postaram się nagrać filmik informacyjny. A my już bez przedłużania żegnamy się, więc pa pa.